Dzień dobry.
Ja nazywam się Agnieszka. Czego tu przeszkadzasz? I jestem położną. I jestem w takim stroju, w jakim panie położne kiedyś w szpitalach pracowały. Naszym symbolem takim zawodowym jest czepek położniczy, przypinany do włosów. Kiedyś, teraz już tylko jak mamy jakieś wyjątkowe uroczystości albo okazje, na przykład jak wy do nas przychodzicie. E, dzisiejsze zajęcia, ten moduł miał, nosił tytuł Rodzi się życie, ponieważ był związany właśnie z naszym zawodem i chcieliśmy przedszkolakom przybliżyć pracę położnej. W takim zawodzie właśnie jak położna, co ona robi, gdzie pracuje, czym się zajmuje. A gdzie pracują panie położne? No wszystko wie. No, Gabrysia?
W szpitalu.
W szpitalu. A gdzie jeszcze mogą pracować panie położne?
W lekarzu.
I wybrali te rzeczy albo przedmioty, które wam się y, tak kojarzą, że y, potrzebne będą dla pani położnej.
No, zróbcie sobie takie dwie kubki i podzielcie. Jak myślicie? Dobra, co my tu dalej mamy? To się przyda dla pani położnej, czy nie?
To. Mito.
Przyda się? A co to takiego, jak myślisz?
Mito. Ja myślę, że to klatka piersiowa.
No. A Michał, myślisz, że to się przyda dla pani położnej? Okej.
To teraz e, ym, zapraszamy Was na taką pracownię, gdzie nasi studenci położnictwa i pielęgniarstwa róż, uczą się różnych czynności, różnych rzeczy. O!
Się rodzi dziecko.
Tak, zaraz to wyciągniemy.
A dlaczego tutaj jest takie?
Bo to jest taki dzidziuś, który mieszka jeszcze u mamy w brzuszku.
A co to jest za to coś? O, a to to co? To dopiero jest.
No a co to jest?
Ucho.
To taki malutki dzidziuś, tak?
Ucho. Śmieszny.
Zanim urośnie taki duży, jest malutki, tak?
Tak.
Co się mogło stać? Czemu pani Angelika?
U, urodziło się dziecko.
Jeszcze nie urodziło się dziecko. Tak wygląda, mamy taki sztuczny brzuszek, który wygląda tak jak mamusia, kiedy jest w ciąży, właśnie kiedy dzidziuś ma się duży taki i troszeczkę waży, wtedy mamusi jest ciężko.
Ale duży.
Dzidziuś mieszka u mamy w brzuszku przez czterdzieści tygodni, czyli to jest prawie dziewięć miesięcy. Od takiej malutkiej fasolki do takiego dzidziusia, który może urodzić się i <clears throat> bez problemu żyć już poza, bez mamusi, potrzeba aż czterdziestu tygodni, żeby mógł się rozwijać.
Oj!
To nie taka prosta sprawa, żeby dzidziusia, nie?
Ale mały jest.
Trzeba rozbierać, kąpać.
Ale ale super.
Ty będziesz trzymać, a Kacper będzie wodę wlewał do niego, wiesz?
Pielucha.
Jak to dzidziuś, tak?
Ale główkę też trzymamy.
Ale duży.
O, super.
O, to jest chodzi.
A wy lubicie się kąpać?
Ha, ha.
Tak?
Ja przeuwielbiam.
To
Dzidzia też lubi, tak? Gdzieś nie umie trzymać sam główki.
ciężkie dziecko, nie?
A u mnie to łatwiejsze, bo to jest lżejsze.
U ciebie łatwizna?
Chcę pokazać Wam, jak wysłuchujemy serduszka, jak jest dzidzia u mamusi w brzuszku, bo to jest bardzo ważne, żeby sprawdzić, czy dzidzia dobrze rośnie, czy dobrze się rozwija. No to kto chce posłuchać, jak bije jego serduszko?
Nie. Ja.
No to trzeba niestety, ale pokazać tak, żeby można było do serduszka.
Ja.
Tutaj do klatki piersiowej muszę to przyłożyć.
A tutaj?
Tak, nic nie boli.
Koszulkę do góry.
Tylko koszulkę do góry trzeba podnieść. Albo tak spróbujemy. O!
Ojejciu. Ja to słyszę.
O! O!
Słyszycie?
Inaczej bije, każdego serduszko bije trochę inaczej.
Ja też.
I wolniej bije. A zrób teraz głęboki wdech. O, widzisz, od razu też inaczej zmienia się praca serca.
Ja też. Ja, ja chcę jeszcze raz.
Tutaj. O, i koszulkę.
Aha.
I teraz mamy dla Was takie zadanie, żebyście narysowali, co robi pani położna. Wiecie teraz już różne rzeczy widzieliście, różne rzeczy słyszeliście. Chcemy, żebyście narysowali nas, położne, przy swojej pracy. Czego się dzieciaczki nauczyły? Nauczyły się, że e, mama, która jest w ciąży, e, musi zdrowo się odżywiać, że musi prowadzić zdrowy tryb życia, że powinno się jej pomagać ustępować miejsca na przykład w autobusie. E, nauczyły się również, zobaczyły na pewno różne poszczególne stadia rozwoju dziecka w łonie matki dzięki naszym fantomom, które mamy na pracowniach. Bardzo ich to zainteresowało. Nauczyły się również trochę pielęgnacji i opieki nad noworodkiem, ponieważ wszystkie namiętnie kąpały nasze sztuczne dzieci.